Mieczysław Andreasik to człowiek instytucja. Na przestrzeni blisko trzydziestu lat działalności zawodowej dał się poznać jako znakomity inżynier, wybitny menadżer oraz organizator życia gospodarczego i społecznego w Żorach. Jako nauczyciel akademicki ze stopniem doktora przez wiele lat był związany z Politechniką Krakowską i Polską Akademią Nauk. Aktualnie pełni funkcję prezesa zarządu spółki Termodom. Zasiada także w radach nadzorczych kilku innych żorskich spółek. Jest jednym z założycieli Żorskiej Izby Gospodarczej. Prywatnie jest szczęśliwym mężem, ojcem i dziadkiem.
Bardzo ważna dla mnie jest rodzina, ale także ta w szerszym rozumieniu tego słowa. Dlatego szalenie istotne jest budowanie pozytywnych relacji w stosunkach międzyludzkich.
Mieczysław Andreasik jest osobą wrażliwą na problemy lokalnej społeczności. Z jego inicjatywy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku żorskie spółki wybudowały dom dla powodzian w Raciborzu. Wspomaga organizacje społeczne i charytatywne. W dwa tysiące dziesiątym roku razem z małżonką wspierał ideę Dni Tańca, w trakcie której zbierano środki na rzecz dzieci niepełnosprawnych. Prywatnie jest zwolennikiem aktywnego sposobu spędzania wolnego czasu.